Moving your body, come on, feel the beat. Let it get stronger. Come on, dance with me. Get up, I want out to win you. I'm lucky feeling right. I can't stop, won't stop, 'cause I'm feeling good. It's alright.
Dzień dobry, Katarzyna Urbańska, zapraszam na kolejny odcinek programu Okiem Byłej Frankowiczki. A dziś w programie oczywiście sukcesy członków społeczności Życia Bez Kredytu, kolejne wygrane. W programie także rozmowa z Zofią Karaszewską, która jest redaktorką drugiej już książki Kamila Chwiedosika, Nasza walka o sprawiedliwość, uwolnienie od banków, premiera książki w styczniu. A na koniec zaproszenie do naszej nowej akcji Jeszcze macie życie do przeżycia. Zapraszam na program. A zaczynamy oczywiście od sukcesów. Nie może być inaczej, jak w kolejnym tygodniu przedstawiać sukcesy członków społeczności Życia Bez Kredytu i kolejne wygrane członków społeczności Życia Bez Kredytu. Często pytacie, zastanawiacie się, czy z moim bankiem można wygrać. Z każdym bankiem, który zawarł z Wami nieuczciwą umowę na tak zwany kredyt frankowy, możecie wygrać. Te kredyty mają wszyte, wpisane w siebie klauzule abuzywne, więc w ogóle nie miejcie skrupułów i obaw, czy Wasza umowa jest uczciwa, czy jest nieuczciwa, czy mogę pozwać bank, czy nie mogę pozwać banku. Najwięcej informacji oczywiście o sprawach, które dotyczą Waszych banków, znajdziecie na stronie Życie Bez Kredytu, ale zobaczcie też, że z każdym bankiem da się wygrać, tak jak w tym tygodniu wygrywali członkowie społeczności Życia Bez Kredytu i unieważniali swoje umowy kredytowe z każdym możliwym bankiem, który potraktował ich nieuczciwie. Sądy uznały, że umowy były nieuczciwe, zawarte z naruszeniem prawa, dlatego dzisiaj w sądach upadają. A teraz zapraszam na spotkanie z redaktorką książki Kamila Chwiedosika z Zofią Karaszewską. Gościem programu jest Zofia Karaszewska, redaktorka najnowszej książki Kamila Chwiedosika, w której rozmawiamy z byłymi już frankowiczami, prawomocnymi członkami społeczności Życia Bez Kredytu, ale na potrzeby tej książki zleciliśmy pierwsze w Polsce badania skutków społecznych kredytów frankowych, czyli tego wszystkiego, co dotknęło państwa w związku z tymi toksycznymi produktami. Badania zostały przeprowadzone przez niezależną agencję badawczą, przez Zymetrię. No i właśnie dzisiaj o tych badaniach głównie chciałybyśmy z Zosią porozmawiać, dlatego że te badania są dla nas cennym źródłem wiedzy, przede wszystkim o tym, w jaki sposób dotknęły państwa te kredyty. No właśnie, więc zacznijmy z Zofią rozmawiać o tych badaniach. Taka największa liczba, która <laughs> chyba nas najbardziej powaliła, to Aż 89% ankietowanych, badanych przyznało się do tego, że te toksyczne kredyty wpłynęły na ich zdrowie, na takie skutki osobiste i konsekwencje osobiste w związku z zaciągnięciem tych kredytów. Na tobie też wrażenie zrobiły te liczby?
Tak, zacznę od tego, że się przywitam. <laughs> Cześć Kasiu, dzień dobry Państwu. Bardzo dużo zrobiły na mnie wrażenie te liczby. Nie spodziewałam się tak naprawdę, że one będą, że te skutki negatywne kredytów i życia w takim permanentnym zadłużeniu będą tak mocne i tak bardzo wpływające na życie. Już ostatnio w Twoim programie mówiłyśmy o tym, że na świecie rzeczywiście takie badania społeczne są realizowane, a rzeczywiście te, które powstały do książki, pierwszy raz w Polsce w ogóle ktoś przyjrzał się temu, jak żyje się osobą z długiem, z kredytem, a w szczególności właśnie frankowiczą. Te 80 kilka procent, no to jest bardzo duża liczba. To tak naprawdę pokazuje, że no, może co dziesiątej osobie w Polsce kredyt nie popsuł jakości życia, nie popsuł dobrostanu, nie popsuł relacji rodzinnych, nie wpłynął tak bardzo negatywnie na to, jak nam się funkcjonuje w życiu i jak w ogóle żyjemy, jak podejmujemy decyzje, kim się otaczamy, co robimy. No to pokazało, jak wielki wpływ kredyty frankowe negatywny miały wpływ na życie frankowiczów.
Bo w mojej ocenie to wszystko, o czym teraz mówimy, to jest to, o czym trochę się zapomina na salach sądowych, bo na tych salach sądowych wszyscy chcą patrzeć wyłącznie na przepisy, na artykuły, na litery prawa, na cyfry, na liczby, a nikt nie patrzy na tę osobę, która wzięła kredyt z punktu widzenia człowieka po prostu, osoby, która poniosła realne konsekwencje, tak naprawdę nie ze swojej winy, bo nie chciała się uwikłać w taki produkt. I myślę, że to chyba tak naprawdę nami wstrząsnęło, jak czytałyśmy te wyniki, te kilkadziesiąt stron analizy całego raportu, prawda?
Znaczy rzeczywiście na salach sądowych nie porusza się tego tematu, no ale nie to jest oceniane na sali sądowej, no bo tam ocenia się, czy umowy, które podpisywane były z bankami, no właśnie, czy były zgodne z prawem, czy nie.
Mhm.
Ale rzeczywiście mam poczucie, że frankowicze no, zostali pozostawieni sami sobie ze swoimi trudnymi emocjami, z tym, co przydarzyło się w ich życiu. Zresztą to sama agencja badawcza, która realizowała te niezależne badania ogólnopolskie, w swojej opinii na temat tych badań powiedziała, że frankowicze bardzo chętnie wypełniali ankiety, co jest dość niespotykane, że bardzo mieli dużą świadomość swoich emocji, bo rzeczywiście ten kredyt to było coś, z czym musieli borykać się przez wiele, wiele lat.
Mhm. Wciąż muszą.
Tak, a wielu frankowiczów wciąż musi i jest jeszcze przed podjęciem tak naprawdę tej decyzji o pozwaniu banku.
Więc oni też, plus jeszcze jest to ciekawe, że sam fakt, że te badania były realizowane, że ktoś w ogóle zwrócił się do nich o opinię na temat ich emocji, ich życia, tego jak się czują uwikłani bądź nie, to już było jak gdyby przeniesienie tego punktu ciężkości na nich, na ich taki właśnie i dobrostan, i poczucie, że sprawczości i że mogą w ogóle opowiadać o sobie. To już była bardzo duża wartość. Tak naprawdę wzięcie udziału w tych badaniach już było pozytywne dla frankowiczów, a tak naprawdę wiedząc teraz, z czym oni się borykają, możemy w jakiś sposób próbować ich wesprzeć.
No właśnie, bo próba wsparcia oczywiście będzie płynęła cały czas ze społeczności Życia Bez Kredytu wokół tego wszystkiego, co teraz robimy, wokół pracy nad książką. Będziemy cały czas pochylać się właśnie nad tym kontekstem społecznym. Przyjrzyjmy się teraz temu zdrowiu psychicznemu, bo to też, jak rozmawiałyśmy z agencją, która przeprowadzała te badania, zostało bardzo mocno zaznaczone, że aż ponad 40% ankietowanych przyznało się do tego, że ucierpiało ich zdrowie psychiczne. Temat zdrowia psychicznego to jest temat, który jest pomijany, bagatelizowany, wstydliwy i dlatego o nim się głośno nie mówi, a zdrowie psychiczne wpływa na każdy inny aspekt naszego życia. Te 40 kilka procent faktycznie porusza.
Tak, znaczy zwłaszcza w kraju właśnie, w którym nie mówi się wprost o problemach psychicznych, kiedy to jest temat tabu, to zarówno ta bardzo duży, wysoki procent w naszych badaniach, ale też to, co opowiadają prawomocni w książce, w wywiadach, które przeprowadzałyśmy, pokazuje, że no to zdrowie psychiczne to był obszar, który był bardzo mocno ucierpiał wśród frankowiczów i no to jest coś, co rzeczywiście no jest ten taki właśnie moralny aspekt tego zniszczenia jak gdyby stabilizacji psychicznej obywateli, kredytobiorców, ludzi po prostu, no to jest bardzo mocny obszar i rzeczywiście taki wymagający refleksji na pewno.
Bo zdrowie psychiczne to w konsekwencji też takie zdrowie fizyczne, prawda? Bo rosnące raty, to, że ten kredyt stał się takim zobowiązaniem nie do spłacenia, wpływa mocno na psychikę, ale też osłabia naszą wydolność fizyczną. Też nagle okazało się w tych badaniach, że ponad 20% ludzi zrezygnowało ze specjalistycznej opieki medycznej w związku z tym kredytem, prawda?
Znaczy w ogóle ta rezygnacja z takich podstawowych potrzeb to jest 80 ileś procent, ale tak, około 20 to są te osoby, które rezygnowały ze specjalistycznej opieki zdrowotnej.
Rozwijmy to może. Czym jest ta specjalistyczna opieka zdrowotna?
A, no właśnie, to chyba warto powiedzieć. No, tak, a nie inaczej działa system ochrony zdrowia w naszym kraju i często musimy iść prywatnie do lekarza, żeby zdiagnozować, no nie wiem, chociażby podejrzenie nowotworu. No i wtedy musimy wyłożyć na takie badania specjalistyczne w prywatnej klinice pieniądze. Frankowicze, osoby obciążone takim toksycznym kredytem niespłacalnym, pierwszą rzeczą, którą robią, kiedy dostają wypłatę, to jest spłata raty, no bo to im zapewnia bezpieczeństwo, dach nad głową, dokładnie.
Dach nad głową.
Dlatego wszystkie inne potrzeby, nawet takie nam się wydają, podstawowe, typu ochrona naszego zdrowia, niestety są spychane na margines. I to jest jedno, że właśnie specjalistyczna opieka lekarska, ale też edukacja dzieci. Nie mówię tutaj do końca o prywatnych szkołach, ale chociaż to też jest ważne, ale też, nie wiem, językach, całym takim rozwoju osobistym.
Mhm.
Pani Edyta, która opowiadała nam o tym, jak jej córka była bardzo utalentowaną tancerką, ale ona ze względu na to, jak kredyt bardzo obciążał jej rodzinę i budżet domowy, no nie mogła pozwolić sobie na to, żeby kontynuować prywatne lekcje, żeby rozwijać talent swojego dziecka i musiała powiedzieć jej wprost, że nie stać ją na to i nie będzie tego robić.
Tak. Mhm.
No to są te wszystkie rzeczy, z których rezygnujemy, które nam się wydają podstawowe, czyli wspieranie rozwoju naszych dzieci, czyli opieka lekarska, czyli w ogóle tak chęć rozwijania się w jakimkolwiek stopniu, w jakimkolwiek obszarze, na przykład nie wiem, sporty, tak, to też daje nam, czy wakacje.
Tak. Mhm.
To są takie podstawowe rzeczy, które zapewniają nam też dobrostan psychiczny. Z tego wszystkiego musimy rezygnować, bo najważniejsza jest rata, która jest nieprzewidywalna, bo to jest jeszcze ten aspekt wśród frankowiczów, że nigdy nie wiemy do końca, jak duże będzie comiesięczne obciążenie wobec banku, więc nie wiemy, ile mamy dodatkowego budżetu, takiego podstawowego tak naprawdę, na to, żeby no, zabezpieczać swoją rodzinę i siebie, rozwijać i zdrowie też zabezpieczać na przykład.
No tak, tak, no te wakacje, o których wspomniałaś, to była pierwsza rzecz, z której rezygnują frankowicze, ale wakacje to jest pewnie takie pojęcie, może się wydawać abstrakcyjne, czyli ojej, każdy by chciał pojechać na wakacje zagraniczne.
Tak. Mhm.
Nie, bo wakacje w tym kontekście badań to jest wyjazd na kilkudniowy odpoczynek pod namiot na Mazury, więc to są tego typu rezygnacje, coś, co tak naprawdę daje nam komfort psychiczny. A frankowicze, co też wyszło nam w badaniach, często pracują na dwóch, na trzech etatach, wyjeżdżają za granicę, żeby spłacać swoje zobowiązanie, bo wyszło nam też w badaniach emigracja zarobkowa w związku z kredytem.
Mhm, dokładnie. Mhm. Znaczy, to jest bardzo dużo mocnych wątków, ale tak, chyba 38% frankowiczów musiało podjąć pracę na kolejnym etacie, żeby w ogóle podołać zobowiązaniu wobec banku. No to to jest bardzo dużo.
Mhm.
Jeśli chodzi o wakacje, no to nie oszukujmy się. Znaczy, jeśli nie odpoczniemy od naszej pracy zawodowej, zwłaszcza jeśli jest ponad miarę, no to prędzej czy później albo się wypalimy zawodowo, albo po prostu nasze zdrowie da o sobie mocno znać. Dlatego te wakacje są takim, no, to jest podstawowa potrzeba, to nie są jakieś fanaberie nasze, że chcemy lecieć nie wiadomo gdzie, nie, do Tajlandii, tak? To są te podstawowe nasze potrzeby, które musimy zaspokajać dla naszego zdrowia fizycznego i psychicznego. Frankowicze opowiadają, że dla nich wakacje to był wyjazd do rodziny, ale to były też wakacje, na które jadą i nie potrafią na nich odpoczywać, bo cały czas myślą o kredycie.
Tak.
A jeśli chodzi o emigrację zarobkową, no to też jest bardzo mocny wynik w tych badaniach społecznych.
Niespotykany wręcz. Agencja zwróciła na to uwagę, że nie spotkała się do tej pory w badaniach z takim wątkiem.
Tak, tak. Dokładnie 25% frankowiczów Albo nie mieszka w mieszkaniach czy domach, na które został wzięty kredyt. Czyli w większości to były domy, w których mieli mieszkać z własną rodziną, czyli nie mogą mieszkać w tym miejscu, muszą, nie wiem, wrócić do rodziców, muszą podnająć tańsze mieszkanie, żeby w ogóle mieć pieniądze na spłacanie kredytu.
Mhm.
I są w tej grupie 25% też osoby, które po prostu musiały wyjechać za granicę, musiały pożegnać swoje życie tutaj, często też rodziny, dzieci, bliskich, żeby w ogóle być w stanie spłacać to zobowiązanie kredytowe.
O czym nam opowiadali ze łzami w oczach, prawda? Że to były decyzje najtrudniejsze w ich życiu, że to, co miało być spełnieniem marzeń i realizacją jakiegoś życiowego celu, stało się tak naprawdę łańcuchem nie do zerwania i takim ciężarem, którego do dziś nie mogą się pozbyć.
Tak. Znaczy to jest trochę tak, że bank i ten kredyt zdeterminował życie wielu osób, no właśnie nawet na takim podstawowym poziomie, że one nie mogły wyjechać na przykład do pracy za granicę czy na stypendium za granicę, albo musiały wyjechać tam, gdzie nie chciały żyć. Musiały się odciąć od swojej rodziny, tak, żeby w ogóle być w stanie spłacić raty i zobowiązania wobec banku. Znaczy te badania i te rozmowy przeprowadzone do książki pokazują na pewno, że kredyty frankowe i banki bardzo głęboko weszły w nasze prywatne życie, w nasze relacje.
Relacje. Właśnie, porozmawiajmy chwilę o relacjach, bo to jest też taki wątek, który dotyka pewnie bardzo dużą grupę frankowiczów. Czyli kredyt frankowy to nie jest kredyt zaciągnięty przez tę osobę, która jest uwzględniona w umowie kredytowej, ale to jest kredyt, który obciąża rodziny, współmałżonków i wpływa bardzo mocno na relacje między małżonkami, bo wyszło nam, że ponad 20% związków ucierpiało przez kredyt frankowy, ale też, o tym się nie mówi, ucierpiały dzieci, kilkuletnie dzieci, które nagle zdały sobie sprawę z tego, jakim obciążeniem dla ich rodziców jest kredyt frankowy.
Tak, no to jest, wydaje mi się, jedna z takich podstawowych tez, które płynie z tych analizy tych badań i z tej książki, czyli właśnie to, że kredyt frankowy bardzo mocno wpłynął na nasze relacje rodzinne, wszelkie, na nasze relacje z dziećmi, ponieważ nawet jeśli większość z nas chciało chronić dzieci od złych emocji związanych z płatnością rat kredytowych, czy tam z pozwaniem banku, no to dzieci wyczuwają te emocje. W jakiś sposób też dzieci były ograniczane, w sensie na przykład jak ta córka Edyty, która nie mogła tańczyć, więc na sobie doświadczały tego pewnych ograniczeń.
Mhm.
Ale po prostu to są też złe emocje, które są w domu, które są między partnerami czy współmałżonkami.
To jest jeszcze na przykład ojciec Barbary ze Szwajcarii, który na łożu śmierci pytał ją, czy już na pewno jest ten kredyt spłacony, czy on może odejść po prostu, czy ona sobie z tym poradzi. I bardzo często też w tych rozmowach pojawia się ten wątek, że rodzice kredytobiorców byli obciążeni, starsi już bardzo często ludzie, tym, że ich dzieci są uwikłane w taki kredyt, oni nie umieją im pomóc, oni się o to martwią, często nie rozumieli w ogóle tych wszystkich mechanizmów, nie rozumieli propagandy banków, więc też te relacje czasami na ostrzu noża były stawiane, czyli i na tym poziomie właśnie tego pokolenia wyżej i pokolenia niżej, ten toksyczny kredyt po prostu wszędzie zbierał żniwa. Ale jeszcze właśnie jest dokładnie ten aspekt, czyli relacji między współmałżonkami czy partnerami w domu. No tak, 40 ileś procent ankietowanych stwierdziło, że kredyt pogorszył ich relacje z partnerem czy ze współmałżonkiem. Był powodem kłótni, był powodem rozwodów. Znaczy, no to jest znowu nasze prywatne życie, nasze najbliższe, osobiste relacje, które są zdeterminowane przez to, że jesteśmy uwikłani w jakiś produkt, który no właśnie jest taki, a nie inny.
Tak, i dzieci, które będą nieść ten bagaż kredytowy, często właśnie z taką ogromną, potężną świadomością, którą nabyły, zupełnie nie chcąc nabywać takiej wiedzy i nie znać skutków, które obciążyły rodziców, bo wiemy też na przykładzie rozmowy, którą przeprowadziłyśmy do książki, jak kilkuletnie dzieci bawiły się w trakcie zabawy, wykorzystały wątek kredytu. To było chyba coś, co nas bardzo mocno poruszyło i co tak nas sprowadziło w taką realność dziecięcą tego, z czym się wiążą kredyty.
Znaczy, to jest rzeczywiście niesamowite, bo jedna z par małżeńskich, z którą rozmawiałyśmy do książki, miała nagraną rozmowę swoich chyba 6- i 7-letniego syna, którzy rozmawiają w pokoju, bawiąc się o tym lęku tak naprawdę. Oczywiście dzieci nie nazywają tego, no ale my możemy to tak nazwać, bo to tak jest, że co będzie, jeśli rodzicom nie starczy pieniędzy na spłacenie raty? Czy rozbicie skarbonki pomoże? Czy jeśli podrosną, kiedy mogą iść do pracy, żeby pomóc swoim rodzicom?
Tak jak liczyły, jak długo to obciążenie będzie ich dotykało. Czy rodzice jeszcze będą żyli, jak oni będą spłacać kredyt?
Tak. Tak, i siedmiolatek, który się zastanawia, co będzie, jeśli rodzice umrą i ten kredyt będzie na jego barkach. Siedmioletnie dziecko. No to są bardzo mocne rzeczy i myślę, że no, nawet my, tak świadomo jak gdyby tych obciążeń i emocji nie byłyśmy, no, to dla nas było zaskoczenie, że rzeczywiście tak mocno kredyt wchodzi też w takie relacje z dziećmi w domu.
Tak, no.
Dobrze jest to sobie uświadomić, że właśnie z jednej na pewno się staramy, chcemy chronić nasze dzieci, ale nie do końca jest to możliwe tak naprawdę, więc trzeba by dawać im jakieś inne mechanizmy i narzędzia, żeby wspierać je w tym. Ale jeszcze jest to ciekawe, że wiele osób mówi, i też ma tą wiedzę od swoich dzieci, że te dzieciaki, gdyby widząc te mechanizmy, ten oszukańczy jak gdyby system, w których rodzice zostali uwikłani, deklarują, że nigdy w życiu nie wezmą kredytu.
No właśnie, to nie jest dobre, absolutnie.
Znaczy to nie jest dobre dla gospodarki tego kraju.
Tak, ja myślę, że to jest chyba jakaś lekcja przy okazji naszych badań, którą myślę, że powinny odrobić banki, instytucje, które powinny być instytucjami zaufania publicznego, ale także państwo, że tak naprawdę tak toksyczny produkt wprowadzony dla tak ogromnej grupy ludzi skutkuje tym, że kolejne pokolenia tracą zaufanie do podstawowych jednostek, w których się obracamy, funkcjonujemy, że nasze dzieci nie będą chciały brać kredytów, bo traktują banki jako miejsca, w których się oszukuje ludzi, bo to też jest bardzo ważna informacja płynąca z badań.
Nie? Tak. Mhm.
57% spontanicznie zapytanych, ankietowanych, jak oceniają kredyt, który podpisało kilkanaście lat temu, wskazało od razu, że jest to oszustwo. To bez wyroku sądu, bez żadnej większej informacji ocenia ten produkt jako oszustwo. To też takie mocne było.
Tak, tak. No właśnie ci analitycy, którzy przeprowadzali dla nas te badania, oni tak naprawdę na podstawie tych wyników oszacowali, że dla frankowiczów, dla kredytobiorców kredyt frankowy równa się oszustwo. Po prostu, no, znaczy taką mamy świadomość. Teraz pytanie właśnie, co robimy z tą świadomością, tak? Czy jakoś walczymy o swoje życie, czy pozywamy bank, czy w tym lęku zamykamy się, co też jest zrozumiałe, bo te złe emocje są i ciężko jest gdyby je przełamać, ale tak, no kredyt frankowy to jest oszustwo według naszych ankietowanych.
Mhm. Tak, bardzo dużo lęku zobaczyłyśmy i strachu, i obaw frankowiczów w tych badaniach. Myślę, że to jest też cenne źródło informacji dla nas wszystkich. Ale jest też taki pozytywny wydźwięk tych badań, czyli taki, że można odzyskać moc i takie poczucie sprawczości nad swoim życiem w momencie, w którym decydujemy się na pozwanie banku. Że dla wielu frankowiczów, jak bardzo trudnym i ciężkim doświadczeniem jest życie z takim toksycznym produktem, to też bardzo uwalniający jest moment, w którym się składa pozew i ta cała droga potem po zwycięstwo, które jest na końcu tej drogi, pozwala odzyskać swoje życie, prawda?
Mhm. Tak.
Tam też to w badaniach się pojawiło.
To też się w tych rozmowach pojawiło, że bardzo częstym w ogóle taką metaforą, której używają frankowicze, to jest to, że czują się jak chomiki w kołowrotku, że po prostu tak to jest to niewolnictwo ekonomiczne, że całe życie poświęcają tylko temu, żeby pracować, żeby było na spłatę raty. I w momencie, kiedy Tutaj mamy te historie osób, które złożyły ten pozew i wygrały, więc tym są cenniejsze te opowieści. W momencie, kiedy zdecydowały się właśnie rozejrzeć naokoło, wyjść z tego kołowrotka, zawalczyć o swoje życie, to mają poczucie odzyskania w ogóle sprawczości, pewności siebie. No to jest ten moment tak naprawdę tego zwrotu, że wreszcie ja zapanuję nad tym, co się wokół mnie dzieje. Nie będę tym chomikiem, który cały czas tylko zarabia, zarabia i spłaca coś, co jest nieskończone tak naprawdę i nie da się tego spłacić, tylko mówię stop. Nie godzę się już z tym więcej.
Mhm.
Chcę, żeby moje życie wyglądało inaczej. No i te wszystkie historie są dowodem na to, że jest to możliwe i że rzeczywiście no, wygrana z bankiem, pozew, zabezpieczenie roszczenia, to wszystko sprawia, że to życie się odmienia, że to życie wygląda inaczej.
Ale też ważna informacja dla nas, w związku z tym, co robimy, ale też dla wszystkich tych, którzy jeszcze nie zdecydowali się pozwać banku, że społeczność, jaka by to nie była społeczność, czy to społeczność innych frankowiczów, czy to społeczność rodzinna, sąsiedzka, kolektyw jako taki, <laughs> powoduje, że też czujemy się silniejsi, prawda? Więc kolejne informacje o wygranych, kolejne informacje o tym, że robi się słusznie pozywając bank, też dodają wiatru w te skrzydła i takiego poczucia pewności siebie, prawda?
Znaczy tak, myślę, że jak najbardziej. W ogóle to jest mechanizm, który działa, no nie wiem, w każdej grupie terapeutycznej, prawda? Takiej grupie terapeutycznej właśnie. Jeśli inni mają podobne problemy i sobie z nimi radzą i się dzielą tymi problemami, a jeszcze mamy tutaj historię osób, którym się udało, no to to jest bardzo motywujące, wydaje mi się, i dlatego zamysł tej książki jest taki celny.
No właśnie, więc po więcej szczegółów i informacji i raportu z badań dotyczących skutków społecznych kredytów frankowych zapraszamy Państwa w nowej książce Kamila Chwiedosika Nasza walka o sprawiedliwość, uwolnienie od banków, bo tam znajdziecie i historię tych, którym się udało, ale także podsumowanie całego raportu i taką analizę.
Mhm.
A teraz przed nami będzie wideo forma wsparcia, też taka zachęta dla Państwa i takie krótkie historie, które rozbudowane będą w książce, ale Zofia będzie omawiać analizę tych badań, będzie przedstawiać wyniki tych badań, a Państwo poznacie perspektywę prawomocnych członków społeczności Życia Bez Kredytu i może to będzie dla Was właśnie takim wsparciem, takim wiatrem w żaglach, żebyście nie bali się tego wielkiego przeciwnika po drugiej stronie, tego banku, który trzeba pozwać, tylko czuli w sobie moc, sprawczość, odwagę i zobaczyli, że każda Wasza decyzja będzie lepsza niż tkwienie w tej takiej zależności bankowej, bo to jest to wszystko, co każdego dnia zabiera Wam bank, zabiera Wam rata kredytu, zabiera Wam to niewolnictwo finansowe i ten związek, toksyczny związek z bankiem. Zofia, bardzo dziękuję za wizytę w studiu.
Ja dziękuję za zaproszenie.
A na koniec chciałam Państwa zaprosić na naszą akcję. Jeszcze mamy życie do przeżycia. To akcja, która jak żadna inna wcześniej odnosi się bezpośrednio do tych właśnie społecznych skutków kredytów frankowych, do tego wszystkiego, w co wpędziły nas te toksyczne umowy podpisywane z bankami. Wciąż możecie odzyskać wasze życie, wciąż możecie żyć pełnią życia i cieszyć się tym, co przed wami. Nie musicie tkwić w tych toksycznych umowach, w tych toksycznych kredytach. Zachęcamy Was do korzystania z dni otwartych w kancelarii i zapraszamy Was do tego, żebyście śledzili to, z jakimi historiami, z jakimi trudnościami borykali się prawomocni członkowie społeczności Życia Bez Kredytu, żebyście zobaczyli, że nie tylko Was dotknęły te negatywne skutki kredytów frankowych, ale pamiętajcie, że możecie odzyskać swoje życie, możecie uwolnić się od tych toksycznych zobowiązań i zacząć żyć na własny rachunek. Trzeba podjąć ten, ja wiem, najtrudniejszy krok, zdecydować się na to, żeby pozwać bank i unieważnić tę umowę. Uwierzcie mi, że ta droga, choć wydawać by się mogło dla Was trudna i niezrozumiała, wcale taką nie musi być. Wystarczy trafić w dobre ręce, być dobrze zaopiekowanym, a przy wsparciu na przykład społeczności, z uśmiechem na ustach przejść przez ten najgorszy, najtrudniejszy moment, czyli tę drogę sądową. A dziś to wszystko. Zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.